Hej, miłośnicy fast foodów! Witamy ponownie na Quiz Królik! Masz bystre oko, by wypatrzyć przekąskę, która nie pasuje? Dzisiejsze smakowite wyzwanie to Znajdź intruza, edycja fast food. czterdzieści chrupiących rund i dziesięć sekund na znalezienie przekąski, która psuje zestaw. Nie zapomnij kliknąć subskrypcji. A teraz wskakujemy do naszej pierwszej zagadki z fast foodami. Zacznijmy od łatwego. Czy potrafisz znaleźć wyjątkową emotkę burgera? Oto ta nietypowa. Znajdź inną emotkę w tej siatce. Właśnie tutaj się wyróżnia. Czas wybrać nietypowe frytki. Świetne oko, oto one. Wolałbyś zasubskrybować nasz kanał i mieć nielimitowane jedzenie z K F C, czy utknąć przy myciu wszystkich talerzy w ich restauracji? Jedna emotka tu nie pasuje. Potrafisz ją znaleźć? Bum, znalazłeś tę inną. Coś jest nie tak. Który smażony kurczak wygląda inaczej? Bingo, to ta podchwytliwa. Tylko bystre oczy zauważą innego żelka. Masz to. Świetna spostrzegawczość. Czy potrafisz odgadnąć restaurację fast food po emotkach? Taco Bell! Która emotka ciasteczka z wróżbą wygląda trochę inaczej?
To ta nietypowa. Skup się. Znajdź dziwnie wyglądającą emotkę. Świetna robota, udało się. Czas na detektywa. Który lizak się wyróżnia? To ta podchwytliwa. Są tu trzy logo K F C. Czy potrafisz wskazać prawdziwe? B to poprawna odpowiedź. Która emotka pizzy różni się od pozostałych? Znowu strzał w dziesiątkę. Czas ucieka. Czy zdążysz znaleźć inną corn doga? Udało się w ostatniej chwili. Jedna emotka sera jest inna. Czy ją widzisz? Zauważyłeś ją. Ta emotka sera jest teraz mieszana. Po ukryciu, pod którym kubkiem się znajduje? Pod kubkiem trzy. Czy potrafisz dostrzec nietypową emotkę? To ta wyjątkowa. Czy wybierzesz emotkę kiełbasy, która nie pasuje?
To ta inna. Uważnie się przyjrzyj. Która emotka ciastka jest inna? To ta ukryta inna. Zapamiętaj pozycję emotek. Gdzie znajdowała się emotka lodów? Była na numerze cztery. Która emotka lodów wygląda tu wyjątkowo? Oto ta inna. Która emotka Sour Patch Kids nie pasuje do tej grupy? Masz całkowitą rację. Spójrz uważnie. Czy potrafisz znaleźć ukrytego innego pączka? To ta wyjątkowa emotka. Który element idealnie uzupełnia układankę? Element świra. Jest tu jedna podchwytliwa emotka. Czy ją znajdziesz? To ta specjalna. Tylko jeden kubek lodów nie pasuje. Czy go widzisz? To ta nietypowa. Czy potrafisz wskazać niezwykłą emotkę?
To ta rzadka. Tylko jedno z tych logo Wendy's jest prawdziwe. Czy potrafisz je znaleźć? Opcja A. Przeszukaj siatkę. Gdzie jest inna emotka? Ta nie pasuje do reszty. Jedna z emotek tortu jest wyjątkowa. Czy potrafisz ją znaleźć? Oto ta jedyna. Znajdź inną emotkę muffinka. Oto ta nietypowa emotka. Muffinek się przemieszcza. Po przemieszaniu zgadnij, gdzie się schował. Kubek jeden. Twoje oczy są wystawione na próbę. Znajdź dziwnego kanapkę. Ta jest inna. Potrafisz znaleźć inną precelkę? Oto ta wyróżniająca się. Czas na ukryte wyzwanie. Znajdź inną burrito. To ta podstępna ukryta. Miej oczy szeroko otwarte. Zapamiętaj pozycję emotek. Gdzie była emotka tabliczki czekolady?
Była na numerze dwa. Jedna tabliczka czekolady wygląda inaczej. Potrafisz ją znaleźć? Ta tu nie pasuje. Uzupełnij lukę właściwym elementem układanki. Element win. Która emotka cukierka wymyka się wzorcowi? To ta sprytna inna. Ostatnia runda. Która bułeczka cynamonowa psuje wzór? Ta się wyróżnia. Ile rund udało Ci się zaliczyć? Podziel się wynikiem w komentarzach. Jeśli podobało Ci się wyzwanie, kliknij lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego fajnego quizu.